No ale teraz jest, wiecie, też pytanie, czy, czy babka o tym wie? Czy babka tego oczekuje od tych kokardeczek, czy po prostu kokardeczki uznały, że muszą bronić babkę za wszelką cenę? Co ma piernik do wiatraka? Zobacz, jaki jest mój content. Mój content to nie jest e, kółko wzajemnej adoracji. No to jak? Zarzucacie mi tutaj nieraz, że ja jestem e, stronnicza, że nie jestem obiektywna. To to w waszym pojęciu ta obiektywność moja to taka wybiórcza powinna bardzo być. Ale no mam taką właśnie refleksję, że, że niektóre te kokardeczki e, robią taki zły ten P R, nie? Dla, dla całej tej społeczności. Ale to sorry. Nikt mi nie będzie mówił, o czym mi tutaj wolno mówić. Dopóki nie, nie, nie łamię regulaminu zasad społeczności TikToka, no to wybaczcie, ale ja będę decydowała o, o tym, o czym chcę tutaj rozmawiać i co chcę rozkminiać.